Sceneria jest nietypowa. Znajdujemy się w restauracji Mała Szwajcaria. Nazwa mylna, można by domniemywać, że serwujemy tu potrawy tylko szwajcarskie. Niekoniecznie. Serwujemy w tej restauracji produkt regionalny. A w dniu dzisiejszym będziemy mieli okazję posmakować nie tylko tej prawdziwej kuchni szwajcarskiej, produktów właśnie szwajcarskich, ale również produktów włoskich. A zatem, proszę Państwa, zaczynamy bajkowy wieczór w scenerii przepięknej, zimowej w restauracji Mała Szwajcaria. Wieczór, konfrontacje kulinarne szwajcarsko-włoskie.
Nie chodzi tu o współzawodnictwo, a chodzi o konfrontację smaku przede wszystkim. Poszukiwanie smaków i to w kuchni o bardzo prostej formie, niewyszukanej, prostej, e, tak jak prosta jest kuchnia podhalańska, podhalańskich juhasów, baców, tak samo my będziemy dzisiaj serwować e, kuchnię e, w najprostszy sposób, jaki to robią juhasi alpejscy.
Dzisiaj polecamy gulasz cielęcy, czyli Zürchen, rakle Drwala, fondue z Neuburga i na deser fondue czekoladowe. Fondue serowe mm, jest to rozpuszczony ser. Zresztą nazwa w ogóle pochodzi z, z francuskiego słowa rozpuszczać, czyli fondue. Rozpuszcza się dwa rodzaje sera, Emmentaler i, i Gruyère, z dodatkiem wina, czosnku, gałki muszkatołowej. Do tego możemy podawać chleb, ziemniaki, mięso, warzywa typu papryka, typu pomidory, karczochy. Rakle to jest też słowo francuskie, oznacza zeskrobywać, czyli to jest rozpuszczony ser, który zeskrobuje się, ścina na, na ziemniaki, na, na pieczywo.
Ponieważ jest to live cooking, czyli gotowanie na żywo, wybraliśmy z tego powodu potrawy, które yy, nadają się, żeby być przygotowane w przeciągu kilku minut na oczach Państwa. Są to potrawy, które są przygotowane yy, bardzo szybko, yy, jednocześnie są bardzo smaczne, mogą być pomocne w codziennym życiu, które jest coraz częściej bardzo zabiegane, szybkie i nie mamy na nic czasu. To doskonała okazja do nauki, podglądania i próby odkrycia sekretów kuchni. Jeżeli chodzi o wybór dań, kuchnia włoska to przede wszystkim makarony. Przede wszystkim. Pozwoliliśmy sobie zaproponować na przystawki dania, które mogą być, carpaccio jest to danie, które można przygotować zawsze pod warunkiem, jeżeli polędwica wołowa jest w domu. Czyli jest to taka, mm, taki ratunek na <laughs> ostatnią minutę.
Następnie mamy y, spaghetti aglio olio. Jest to po prostu makaron y, podstawowy. Y, jest to danie narodowe, które w tej chwili je się na całym terenie Włoch, pomimo że swoje korzenie ma na południu. I na deser proponujemy Państwu pomarańcze z patelni. Deser do przygotowania w przeciągu kilku minut. Pomarańcza jedna, dwie są zawsze w domu i można mile y, zaskoczyć gości deserem, który jest bardzo taki mm, ładny, smaczny i szybki w przygotowaniu.